Dzień dobry, nazywam się Paulina Kielczyk i serdecznie witam Państwa w projekcie Przemoc w rodzinie. Dowiedz się, działaj. Program realizowany jest w ramach Funduszu Regionalnego Aktywni Obywatele, finansowanego przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię w ramach funduszy EOG. Stowarzyszenie Inicjatywa Obywatelska Pro Civium otrzymało grant na realizację zadań antyprzemocowych i wspieranie rodzin borykających się z tym zjawiskiem. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. Zachęcam do obejrzenia krótkiego przewodnika wprowadzającego do projektu.
Stowarzyszenie Inicjatywa Obywatelska Pro Civium działa od lat w obszarze bezpieczeństwa społecznego, stawiając na rodzinę jako podstawową komórkę społeczną. W roku 2021 i w następnych latach realizujemy program zapobiegania wykluczeniu społecznemu rodziny. Wsparcie rodziny. Projekt skierowany jest przede wszystkim do rodzin w trudnej sytuacji materialnej, społecznej, skonfliktowanej, nie radzącej sobie z problemem uzależnień, przemocy, w pętlach kredytowych i nieuregulowanych kwestiach prawnych. W ramach programu realizowany jest projekt Przemoc w rodzinie. Dowiedz się, działaj. Udział w programie jest bezpłatny. Wystarczy złożyć wniosek, korzystając ze strony internetowej www.przemocwrodzinie.pl lub www.przemocwrodzinie.info. Skontaktuje się z Państwem przedstawiciel zespołu do spraw wsparcia rodziny, z którym uzgodnicie zakres i formę wsparcia. Do Państwa dyspozycji jest również bezpłatna infolinia 0 800 201 211, a także czat online dostępny na naszej stronie internetowej. Możecie liczyć na wsparcie psychologów, prawników, doradców zawodowych, seksuologów i pedagogów, także na działania interwencyjne. Czat czynny jest w dni robocze od godziny 10 do godziny 18, a infolinia od poniedziałku do czwartku w godzinach od 10 do 20.
Program zapobiegania wykluczeniu społecznemu rodziny wspiera beneficjentów w kilku zasadniczych modułach. Interwencji kryzysowej, to jest w sytuacji, gdy reakcja i wsparcie stowarzyszenia jest niezbędne w danym momencie, np. w trakcie dziejącej się przemocy domowej. Prawnym, w kwestiach dotyczących np. pętli kredytowych, nieuregulowanych kwestii rodzinnych, przestępstwa niealimentacji, czy w sytuacji osadzenia członka rodziny lub uwikłania rodziny w przemocy domowej. Psychologicznym, w sprawach dotyczących uzależnień w rodzinie, przemocy domowej, nieradzenia sobie z rzeczywistością, niskiej motywacji i samooceny, problemach wychowawczych i przy symptomach zachowań nieakceptowalnych społecznie, np. przy konflikcie z prawem doradczo-zawodowym wspierającym aktywizację zawodową członka rodziny, pomagającym w znalezieniu zatrudnienia, podniesieniu atrakcyjności własnej na rynku pracy. Pedagogicznym, w przypadkach problemów wychowawczych z dziećmi uczącymi się. Seksuologicznym, w związku i w partnerstwie. Program zapobiegania wykluczeniu społecznemu rodziny, wsparcie rodziny. Zapraszamy do korzystania.